Witam ponownie.
Fala um baixinho que não quer voz.
Co tu tak wali pizzą?
Um para, um para.
Przegraliśmy z Czechami. trzy jeden. Przed nami są Wyspy Owcze. Kurwa! Wyspy Owcze, tam mieszka pięćdziesiąt trzy tysiące ludzi, niecałe. Tam mieszka mniej ludzi niż w Raciborzu. Kurwa, przed nami w tabeli jest Racibórz! Czy to pierwsze zdanie było tylko trenera, a reszta była tak ode mnie, tak spontanicznie.
Panie trenerze! Panie trenerze! On nas obraża! Obrażał!
Eh, que sono dici? Szczęsny, Szczęsny, tradução.
Ja tłumaczę tylko z portugalskiego na polski. W drugą stronę nie da rady, chyba że dostanę drugi etat.
Que, que mais Albânia. Que mais um prego, um prego, um Deus.
Po tym, co widziałem tutaj, w meczu z Czechami, w meczu z Albanią, żeby wygrać, to musimy się żarliwie modlić.
Tak jest. Bracia, słyszeliście, co powiedział trener. Oczekujemy jego powtórnego przyjścia.
Wybawiciel!
Zbawca.
Cudotwórca!
Jesus?
Krychowiak.